Siemano, siemano! Siemano, to ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku? Tak, wiem, tabliczka jeszcze nie przymocowana. Kurde, tyle czasu, tyle roboty, że nie ma czasu, żeby takie rzeczy zrobić. O, no patrzcie, tam się dalej nie da uprawić. O, tam. W sensie, no jakby może 60 miała napęd, to jeszcze by to szło zrobić, ale 60 bez napędu to nie poradzi sobie. Tu przyjechałem. O, jest fajnie. Będzie jeden rządek, drugi rządek, w środku rządek i pomiędzy kołami rządek. Żeby można pielnikiem było robić. Tunel przywiozłem, trzeba folię założyć. O, jaka petarda. Ja lubię jak tak to, tak, te koła są tak z ziemi troszkę. No. Ale dobra, bo nie o tym. Ale dobra, bo to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj zaoramy pod groch, mam nadzieję. Jak się nic nie wykrzaczy, uprawimy pod groch. No i może się uda zasiać, chociaż raczej chyba nie będę miał czym zasiać. W sensie nie chcę odpinać agregatu na razie z 60, bo tu muszę jeszcze uprawić raz, bo jak już się cebula zasadzi, to jeszcze tutaj jest miejsce na marchew, na pietruszkę, później na buraczka. Najwyżej farszem posieję, kurwa ło. Ale by były jaja, taki wielki siewnik, taki mały siewnik takim wielkim traktorem. Idę po forsza i widzimy się już na polu. Ja mam taki pomysł, żeby sobie najpierw odorać od tamtej strony. Żeby sobie najpierw odorać tutaj. W sensie od miedzy w tę stronę odrzucić, nie? To chyba jest... Ta, jest... Granicznik chyba jest.
Można to było bezorkowo zrobić jednak. Dobra, tam i z powrotem jest. Teraz przy owsie powoli, a potem już hebel. Będę to płytko orał, pierdzielę. Bo to jest takie przerzucanie tego piachu. Nie jest najładniejsza ta orka, ale mam to w dupie. Akurat w tym momencie pod ten groch może być. Kurzy się jak jasna cholera. Nawet nie próbuję lepiej ustawić tego pługa. Miałem to już orać 2 godziny temu, ale musiałem z Mateuszem część z jednej maszyny zawieźć mojemu majstrowi tacie, żeby się nią zajął. Zobaczę, może teraz trochę poprawię ten pług, bo nie podoba mi się, ale to nie ma mi się podobać. Wiem, nie przestawiłem tej! Aj, wyciągnęło jeden. Nie przestawiłem kółka na tył. Nie przestawiłem kółka na tył, bo nie miałem czasu. I zresztą chciałem od miedzy odorać, a z kółkiem z tyłu bym nie odorał od miedzy. O nie! Kurde, ale wyrąbałem rów mariański, ja pierdzielę. Dobra, tu skończone. Ja wam nie pokazuję, jak ta orka wygląda. Ciekawe, czy my tu przyjedziemy w ogóle. O, spokojnie. 4x4 wyłączę.
Nie pokazuję wam, jak ta orka wygląda, bo wygląda fatalnie, nie? Ale ja się nie spuszczałem na tym, żeby ona ładnie wyglądała. Chodziło mi o to, żeby bardzo szybko zaorać i zaorałem bardzo szybko. Niekoniecznie ładnie. I w ogóle nie wiem czemu, ale prawa strona wygląda lepiej, a lewa wygląda gorzej. Czyli, znaczy jak jechałem w prawo, tak? W tę stronę to jest gorzej, a jak jechałem w tamtą stronę, to wygląda lepiej. Mniejsza o to, jedziemy do domu. Ja się muszę zastanowić, czym to uprawić, żeby sobie nie powyciągać. Chyba wezmę talerzówkę. Rafał zresztą sam oferował, żeby sobie wziął talerzówkę. A może Rafał będzie, to mi przeleci to talerzówką, a ja od razu zasieję, bo robi się późno. Pogoda olśniewająca, tylko strasznie wieje. Już by trzeba było regulację w zbożach robić. A ja mam jeszcze niezałożoną pompę, kurde, w opryskiwaczu. 3-4 dni temu? 4-5, nie no, 3-4. Były przymrozki ostatnie już niby. Zobaczymy, czy to były ostatnie. Chyba prognozy długoterminowe pokazują, że ostatnie, ale jak to będzie, to... No mniejsza, regulację będzie trzeba zrobić. Zresztą pojadę jutro? Nie, jutro może nie. No w jakiś dzień pojadę sobie tam zobaczyć, jak to wygląda wszystko. Bo jestem aż ciekaw. Kuźwa, te wentylatory tak mielą to powietrze, że było głośno, ja się zastanawiam, co w tym Porschu tak głośno, kuźwa, a to te wentylatory. A, odpiąłem go. Myślę, co będę się pierdzielił, odepnę go od razu. Idę na obiad i potem będziemy myśleć, czy coś uprawiać. No siać nie wiem, czy będę siał dzisiaj. No <laughs> jak siać, to kurde, co forszem bym musiał siać. No to tak średnio, kurna, tym potworem siać to bez sensu. Broną talerzową nic się nie wyciąga przynajmniej. A jestem wstrząśnięty i zszokowany, bo bardzo fajnie też zakryła ten środek, tą nierówność. Jak kiedyś mi ktoś tam mówił, że brona talerzowa dobrze dołku nie zakrywa, tylko gruber. Ale powiem, tu jestem wstrząśnięty, może dlatego, że to jest taki zajebisty piach, że tutaj chyba wszystko by te dołki zakryło. Takie mam wrażenie. No ale nic, zrobię. Dzisiaj nie zasieję.
Jutro będę siał. Jeszcze nie wiem, czy forszem, czy 60, bo w zależności jak z uprawą pod marchewkę i pod pietruszkę, nie? Bo 60 potrzebuję w tym małym agregacie. Prawie końcóweczka. Idzie jako tako, jest równo, fajnie. Myślę, że to będzie dobre podsiew. Groch, nie wiem jak lubi groch, nie wiem jak lubi nawożenie groch. Powiem wam, nie chciało mi się cudować, odpinać, przypinać znowu tego wszystkiego, kurna, i żeby 60 tutaj rozsiać na zaorane. Zresztą i tak nie mam NPK pod ten groch. Ja nawet nie wiem, muszę doczytać, czy pod ten groch na ekoschematy można jakiś nawóz dawać. Ale chyba można, nie? Powyciągało się trochę tego dziadostwa, no ale kij z tym. Agregatem tym moim, tą Unią, by się jeszcze bardziej powyciągało, bo tam jest pełno tych pazurów dużych, to ciężko by było zrobić tak, żeby zrobić płytko, a żeby te wszystkie dołki, góry, oceany porównać, nie? A to będzie jest akceptowalnie. No i co? Spoko jest. I jutro się tu wsieje groch i nara. Będziesz pan zadowolony. Obstukać trochę, opukać i można jechać. A, no i jeszcze złożyć, nie? A, kurde! Ale Franca. Złożyć. I co? Ach. Tak się zamachnąłem, a tu chmurzy się coś miało generalnie padać. Co z tego będzie, zobaczymy. Nie żeby było jakoś przesadnie sucho, bo wręcz przeciwnie. Mokro jak cholera u nas jest. Aczkolwiek <clears throat> kurwa, już znowu ktoś dzwoni do mnie. Bażant tam się ukrył. Ale nie złoty, tylko taki zwyczajny bażant. To nic specjalnego. Nie wiem, kiedy by tutaj rozrzucać ten obornik. Może za tydzień. W sensie, wiecie, no nie wiem, czy będę miał jeszcze jedną przyczepę teraz niebawem. I druga sprawa jest taka, że muszę się uśmiechnąć do kumpla, żeby mi przyjechał załadować cyklopem <clears throat> ten kompostownik, co tam mam, nie? Ale nic, zobaczymy. Na razie jadę odwieźć sama. <clears throat> Kurde, zaś mnie coś dusi. Zaś. Znowu mnie coś dusi. Nie każdy wie, co to zaś, bo to po śląsku.
Kurde, patrzcie, chwila nieuwagi i ciemno. Wiatr się uspokoił, tam ktoś pryska. Tam też kolega pryska. Tam jeszcze ktoś pojechał pryskać. A ja... A, poszedłem z psem na spacer. I jak wróciłem, to już było ciemno. Naoliwiłem tylko łańcuch w siewniczku do warzyw, także co, tyle. Trzymajcie się, na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema, cześć.